Dzień dobry w środę. Wiecie, jak już bardzo tęsknię za rowerkiem, Boże. A tutaj coraz zimniej się robi. Miejmy nadzieję, że to się za chwilę w końcu skończy i będzie wiosna. Piękna Ewangelia dzisiaj. Piękna i krótka i z kilkoma ważnymi tematami, które wracają, do których warto też w życiu wracać nieustannie. Po pierwsze, słowo proces. To jest przedziwne uzdrowienie, no bo Pan Jezus robi to etapowo. Najpierw trochę przywraca wzrok temu niewidomemu, a potem jakby robi dokładkę i w końcu on widzi wszystko wyraźnie. I to słowo proces no, jest bardzo kluczowe dla naszego życia. Myślę sobie, że czym człowiek starszy, tym bardziej do tego słowa musi wracać. Pamiętacie, jak mieliśmy, nie wiem, trzynaście, piętnaście lat, to się nam wydawało, że to my jesteśmy tą wyjątkową osobą, która nie tylko, że będzie miała dobre życie, ale że naprawimy cały świat. Znaczy mieliśmy recepty na to, jak zmienić swoją rodzinę, jak zmienić swoją, <clears throat> swoich najbliższych, jak zmienić cały świat po prostu, wspólnoty, w których żyliśmy, Polskę, no wszystko, po prostu wszystko. Potem człowiek widzi, począwszy znowu od siebie, jak to wszystko się staje coraz bardziej skomplikowane i trudne. I ta Ewangelia, ta etapowość tego uzdrowienia tego człowieka niewidomego, no właśnie o tym mi zawsze przypomina, że muszę się zgodzić w swoim życiu na coś, co nazywamy procesem, czyli coś, co potrzebuje czasu. Jeśli y, rozumiemy to, nie wiem, w edukacji, w zbieraniu doświadczenia zawodowego, takiego ludzkiego, życiowego, jeśli wiemy to, nie wiem, w nauce języków, nawet jazdy na rowerze, no wszystkiego tak naprawdę, to zobaczcie, bardzo często o tym zapominamy w naszym życiu duchowym, w takim, w takiej działce, że tak powiem, którą nazywamy nawróceniem. Znaczy, my bardzo często nazywamy nawróceniem tresurę, to znaczy, że coś robiłeś, masz nie robić. Coś było złego, masz to zmienić. Są rzeczy, z którymi będziemy całe życie. Będziemy, różnie to będziemy nazwać, będziemy z nimi walczyć, będziemy nad nimi pracować, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby być w procesie. Nie wiem, zmieniamy swoją modlitwę i to nie jest tak, że zmienimy sobie technikę modlitwy, ktoś pojedzie na super rekolekcję Nie wiem, Lectio Divina, rekolekcje ignacjańskie, jakiekolwiek inne i sobie myślę, jak wrócę, to już będzie moja modlitwa super. Pytanie w ogóle, co to znaczy super. To jest trochę jak z tym, z tym uzdrowieniem dzisiaj. Jezus najpierw robi kawałek tego, że tak powiem w cudzysłowie, uzdrowienia i pyta go, widzisz coś? No i on widzi jakby drzewa. I tak jest też, zobaczcie, w naszym życiu i też w życiu duchowym, że my co jakiś czas sobie myślimy, no już widzimy, ale mówimy jakby drzewo. I nasze widzenie zawsze będzie, jak mówił święty Paweł, pamiętacie, w liście do Koryntian, jakby oglądaniem życia w zwierciadle. Znowu ten obraz Pawła to nam mało mówi, bo my dzisiaj mamy doskonałe lustra, ale za czasów Pawła te lustra nie były doskonałe. Były właśnie takim, były odbiciem, ale nie do końca prawdziwym, nie do końca oddającym szczegóły. I tak jest też z naszym życiem. Zgodzenie się na proces wymaga cierpliwości, wymaga pokory, wymaga oczekiwania. I to jest chyba największy sukces właśnie w tym czymś, co nazywamy pracą nad sobą, w ogóle dojrzewaniem, że my się godzimy na to, że to trwa. Bo zobaczcie, jeśli ja jestem w procesie i ciągle nie dochodzę jeszcze do końca, to y, muszę w ten sam sposób patrzeć na innych ludzi. To znaczy pozwolić im, pozwolić im na to, żeby i oni byli w procesie, żeby byli ludźmi, którzy są ciągle niedoskonale, doskonali, ciągle y, się zmieniali. A więc proces y, i związana z nim cierpliwość. To jest hasło na dzisiejszy dzień. Bardzo y, ważne hasło. Drugie hasło to jest intymność. Znaczy, parę razy Jezus robi taki cud, w którym pojawia się ślina. Jezus dzisiaj śliną dotyka oczu tego człowieka. Intymna relacja. Yy, Można mieć relacje ze sobą, z drugim człowiekiem i z Panem Bogiem bardzo powierzchowne. To znaczy takie relacje ugrzecznione, takie relacje yy, zdystansowane. Znaczy można yy, siebie trochę znać, można o sobie trochę wiedzieć, można z drugim człowiekiem nawet mieszkać w jednym mieszkaniu, można nawet mieć z nim ślub, można być w jednym zakonie, można, nie wiem, prowadzić różne wspólne interesy, ale może być między nami dystans, może być między nami pewna bariera. Różnie to sobie będziemy nazywać. Zachowywaniem właśnie granic, będziemy to nazywać intymnością, do której mamy prawo, prywatnością, jakkolwiek byśmy sobie to nie nazwali, to jednak budujemy między sobą dystans.
Jeśli chodzi o siebie, no to bardzo często będziemy mówili, że to, mi, to co wiem o sobie, to już mi wystarczy, po co mam jeszcze głębiej wchodzić w siebie, po co mam grzebać w sobie, przecież takie grzebanie to się źle kończy, bo przecież to potem boli. A jeśli chodzi o relację z Panem Bogiem, zobaczcie, można zostać na takim poziomie po prostu religijności, czyli pewnych obrzędów religijnych. Można zostać nawet wojownikiem Pana Boga, walczyć o Pana Boga, ale tak naprawdę nie zadać sobie nawet nie trudu, ale nie podejmować takiej decyzji, że wchodzę w głąb. Jeśli wchodzę w głąb, czyli podejmuję pewnego rodzaju intymność ze sobą, z drugim człowiekiem, z Panem Bogiem, no to wracamy do tego, co mówiłem w pierwszym punkcie, do zgody na to, że jesteśmy w procesie, że potrzebujemy pokory. Czyli nie jestem wojownikiem Boga, nie jestem kimś, kto zna wszystkich, zna ich tajemnice, doskonale wie, co oni myślą. Nie jestem kimś, kto o sobie mówi, już jestem albo uformowany, albo, nie wiem, wszystko sobie wiem. Potrzebuję do siebie również, do innych i do Boga pewnego rodzaju dystansu, w którym jest miejsce na to, żeby wejść w proces. A więc mamy proces, mamy intymność. I trzecia rzecz to jest ten wątek, który się pojawia na końcu, żeby Jezus mówi, żeby nikomu nie mówił o tym, co się wydarzyło. To też jest związane z intymnością, tylko z taką dyskrecją bardziej. Znaczy, ten człowiek, pomimo tego, że doświadczył cudu, ma być człowiekiem, który jest dyskretny. I to jest przypomnienie o bardzo ważnej rzeczy, że nie wszystko trzeba mówić, że nie o wszystkim należy mówić innym ludziom. I warto też o tym pomyśleć dzisiaj, kiedy będziemy wchodzić w relacje z innymi ludźmi. Po pierwsze o tym, co im mówimy o sobie, czy my koniecznie musimy opowiadać o wszystkich naszych doświadczeniach. Są niestety takie osoby, które nawet potrafią przypadkowej osobie opowiedzieć bardzo intymne sytuacje, na przykład ze, z życia swojej rodziny na przystanku albo w pociągu. Po drugie, nie wszystko i na pewno nawet nie możemy mówić o innych ludziach wszystkiego, nawet jeśli to jest prawda. Ludzie czasami tak mówią, że obgadywałem innych, ale nie mówiłem rzeczy nieprawdziwych, mówiłem prawdziwe. No i co z tego, że prawdziwe? To znaczy, kto nam da prawo, kto nam daje prawo do tego, żebyśmy opowiadali o innych ludziach jakieś intymne rzeczy? Myślę, że warto wziąć, nie, nie warto, trzeba wziąć na wstrzymanie i to wielokrotnie, żeby właśnie nie opowiadać. Jeżeli ktoś nie chce opowiadać o jakichś swoich intymnych przeżyciach, intymnych nie mam na myśli tylko związanych, nie wiem, z seksualnością, ale w ogóle o swoich jakichś sprawach rodzinnych, zawodowych, wszelkiego rodzaju, to jakim prawem ja to robię?
Więc y, warto dzisiaj podumać nad tą intymnością, nad tym naszym gadaniem o innych ludziach. Po trzecie, tak samo to dotyczy naszej relacji z Panem Bogiem. Nie wszystko, co się dzieje w naszej relacji z Bogiem, musi być opowiedziane innym. Niestety w każdym pokoleniu mamy całe mnóstwo takich ludzi, którzy uznają siebie za proroków, to znaczy za takich, którzy uważają, że Bóg im mówi jakieś ważne rzeczy, które powinni ogłaszać innym ludziom. To oczywiście bardzo często wiąże się z chorobami psychicznymi, ale bez względu na to, myślę, że warto znowu pomyśleć o tym, czy my naprawdę o wszystkim, co się dzieje między nami a Bogiem, musimy opowiadać innym ludziom. I zaryzykuję tezę nawet... Nie, nie będę tego mówił, nie chcę kontrowersji. W każdym bądź razie warto pomyśleć o tej, o tej, o tej sferze tajemnicy tego, co się dzieje między mną a Bogiem. Czyli mamy trzy tematy. Mamy proces, mamy intymność i mamy dyskrecję. Bardzo ważne trzy słowa, za którymi się kryją bardzo głębokie rzeczywistości, o których warto dzisiaj podumać, warto o nich pomyśleć, jak to u nas jest w naszym życiu. Co? Dobrego dnia Wam życzę, dobrej środy. Bardzo dziękuję Wam za wszelkie wsparcie. Bardzo Was proszę, żebyśmy trochę budowali ten kanał razem. Trochę teraz się zachowam jak rodowity youtuber, ale bardzo mi zależy na tym, żeby słowo docierało do innych. Nie dlatego, że ja jestem wyjątkowy, absolutnie nie. Bardzo często Wam mówię, że warto mnie też nie słuchać i zrobić sobie odpoczynek, albo w ogóle zrezygnować. Myślę, że warto, żebyście też czasami sobie robili taką ewaluację i pytali się, na ile to, co się tu dzieje na tym kanale, Wam jeszcze pomaga, a na ile to już stało się jakąś taką rutyną albo nawet uwstecznieniem. Warto być krytycznym wobec tego, co się słucha, wobec tego, kto do mnie mówi i jak do mnie mówi, bo są pewne etapy, na których mamy pewne towarzystwo, ale w pewnym momencie trzeba zrezygnować i pójść dalej. Też tak sobie myślę, już od jakiegoś czasu chciałem to powiedzieć, szczególnie do tych, którzy słuchają wielu osób. Spróbujcie sobie czasami odpuścić wszystkich. To znaczy, być może warto, nie wiem, jeśli ja gadam kilkanaście minut, ktoś drugi gada też kilkanaście minut, ktoś inny może gada tylko pięć, a ktoś trzydzieści, to może warto ten czas poświęcić na osobiste spotkanie ze Słowem, na osobiste spotkanie z Panem. Doświadczenie mi mówi, że wiele osób kolekcjonuje różnych Różne gadające głowy i potem nie mają czasu albo chęci, nie mają w sobie takiej pracy nad sobą, żeby jednak spotkać się osobiście z Panem. Pamiętajcie o tym i to mówię z całą odpowiedzialnością, nie ma w tym żadnej kokieterii. Jeśli tak jest, to bardzo Was proszę, poświęćcie czas, który poświęcacie na oglądanie mnie, na to, żeby usiąść z Nim, bo to jest o wiele ciekawsze. Oczywiście jest to trudniejsze, no bo Pan nie będzie tak nawijał jak ja. Będzie nas zapraszał do ciszy, właśnie do intymności, ale to jest lepsze, naprawdę lepsze. Z biegiem czasu zobaczycie, że to wydaje owoce. Więc jeszcze raz, dobrej środy, dobrego dnia i te trzy słowa Wam zostawiam na dzisiejszy dzień. Do zobaczenia.